This is Apollo. Did you bring those grenades, Raider?
Dobra, gdzie my jesteśmy?
My new designs look great on paper, but I'll need someone to chuck them at some machines to know anything for sure.
Nie wiem, na aneks?
Dobra, gdzie my jesteśmy? Tutaj jesteśmy.
Dobra, ty pomyśl, ja tu pootwieram sobie. Dobra, na razie biorę cokolwiek.
No, chodźmy tam. Tam też może być lepszy lód ogólnie.
Tutaj dwa lecą, więc uwaga.
A jakbyś... Dokładnie. O kurde, wiesz co? Nie wiem, czy...
Chyba że stąd strzelisz jakiegoś i zleci, nie wiem.
To jest dobry pomysł.
Bo ja muszę cały czas jeszcze jednego rozwalić tym, nie? Czekaj, niech ten podleci, o ile się da. Albo jeden z nich tylko. O, tylko trzeba będzie wiać.
Wiesz co, i tak tam musimy zejść. Jak sobie spadną, to...
O kurde, nie wiedziałem, że wybuchnie od razu. Tego chyba nie dorzucę granatem, ale spróbuję. Nie, trzeba go rozwalić chyba. Albo? Nie, dobra, ruszy się. Rozwal go.
Dobra, rozwaliłem go.
O, za daleko był.
Kurde, powiem ci, że tu stromo jest. Stromo. Naokoło trzeba będzie podejść.
Dobra, lecę. Jeden mam, w sumie od razu sobie schowam.
Ale te dźwięki tutaj piękne są.
Mhm, nawet deszcz jest przyjemny.
Mhm.
Okej.
No, ktoś tam jest. Widzę.
I do ciebie strzela?
Nie, nie, nie. Z arkami się klepią.
A to dawaj tu do środka, do tego tutaj. Tu.
Wiesz co, stąd może być dobry akurat widok na nich.
Biegnie do mnie. Dostał dość mocno. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Kurde, nie widzę go.
Padł chyba.
O fuck. Wiesz co, uważaj, bo tam daleko jest jeszcze jeden, nie?
Ale rozwalam to, żeby wybuchło. Mogłem granatem.
Dobra, on się będzie do niego pewnie czołgał, wiesz? Tak, dobra, idziemy tam do niego.
Podchodzi!
Jest.
Raz oberwał. Ja się szybko tutaj ładuję.
Dostał sferę.
Padł czy nie?
Padł, padł, no trzeba ich dobić.
A, dziewczyna jakaś. <laughs>
No, nice to meet you. <laughs> Trochę niezręczne okoliczności, ale...
No, ale się zdziwiłem. Bo pierwszy raz chyba w ogóle tutaj...
Spodziewałem się, tak, spodziewałem się innych słów.
No, zwykle są chamscy, a tutaj kulturka, dobrze.
Pełna kulturka, no.
Przeszukałeś ich, czy nie?
Nie, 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 tak patrzę, czy się nic nie dzieje, ty tam sobie lutuj.
O. Ja sobie fero wziąłem, jeden ma grzechotnik.
Bo to wiesz.
Kurde, wezmę to.
Zobacz sobie, może akurat mają jakieś rzeczy, których to musisz wynieść.
O właśnie, patrzę. Pierwsze co to się uleczę. Bo widzę, że tutaj mają też jakieś te bandaże.
A tu w ogóle osa jakaś, nie, to szerszeń. To możesz go w sumie też sobie sprawdzić.
Tak, wezmę, no.
I gdzieś ten drugi jeszcze był, którego rozwaliliśmy.
Tu jest granat zapalający u tej jednej.
A to też fajny granacik jest.
A, bo ona ma bandaż ziołowy. Zepsuty akordeon jakiś, nie wiem. Granat szybko wybuchający też jest. Dobra, nie wiem. Nie mam pojęcia, co się przyda, co nie, więc wziąłem cokolwiek, a idę do tego szerszenia badać.
Tutaj masz od razu ten drugi sterownik. Zabrałem ci.
Dobra.
Wywalę ci go tutaj. Jest, wiesz?
O, dzięki.
Jest wyjście też.
Mhm. No można się tutaj nachapać i szybko wyjść. Tylko czekaj, ile tutaj jest minut jeszcze? 14.
24. Dobra, to do środka chodźmy.
24? Nie, 14. Jest to.
Znaczy 24 ogólnego czasu.
A, tak, no.
A ty patrzyłeś tutaj na wyjście. Jak chcesz, osa jest jeszcze tutaj. Leci do nas.
Kurde, bym chciał rozwalić się granatem.
Masz dwie nawet, słuchaj.
Kurde, to jedno trzeba zniszczyć od razu, a drugą granatem.
Wiesz co, najlepiej jak ona już jakby tak zawiśnie w powietrzu, jak ma strzelać, tylko wtedy jest już presja czasu.
No nie, to tak to są za daleko.
Nie, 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 nie ma nawet szans.
I teraz mówisz? No, zaczekamy, zaczekamy. Niech podleci, a dobra. Ta już wybuchnie.
Wiesz co, ja rozwalę tą jedną chociaż.
Tak, rozwala, rozwala.
Muszę trafić jeszcze, nie?
Rozwaliłem. Aha, i teraz jest 1 na 2, kurde.
A widzisz, udało ci się jednak.
No 1 na 2, ale jeszcze jedno, nie?
No nie, fajnie.
Zawsze coś. Dobra, idę po jakieś rzeczy z niej.
Dobra. Kamerę rozwaliłem.
Dobra, dobra. Czekaj, tu była jedna, druga gdzie padła?
Tutaj z tyłu chyba. Tak, dym. Musisz patrzeć, gdzie dym jest.
No właśnie tak kurde. A, tutaj, dobra. Myślałem, że to ta była bardziej z lewej. Dobra.
Dobra, można wejść, nie będzie nam na głowę padać.
<laughs> No już totalnie full jestem. Zamykam.
Sporo szafek jest. Szabrowanko.
Nawet jak są przeszukane, to przeszukuj, nie?
Nie, one są zamknięte wszystkie.
O. Okej, ja po tobie poklikam, nawet jak nie przeszukujesz. Bo zawsze to plus 200 expa, nie?
Tak, dokładnie. Adrenalinka. Ciom obroże już znalazłeś?
Kurde, wiesz co? Brakuje mi łóżka kota, czy coś takiego.
Legowisko dla kota, no to...
No. Ale to w przyszłości, bo tu mówię, nie spieszę mi się.
Kurczę, słyszałem coś, ale to deszcz chyba stuka.
Czekaj, ja pójdę tutaj może. Tutaj te kulki jeżdżą.
Panie, tu wszystko strzela, wybucha, nie wiem, co się dzieje.
<laughs> Panie Sylwester. Nie wiem zamiast czego to...
Ty gdzieś blisko, gdzieś tu blisko, wiesz?
Jestem tak nachapany, że już mogę sobie stąd iść. <laughs>
Wiesz co, chodź tutaj do mnie, tutaj jest fajny widok akurat na teren dookoła.
Kurde, dobra, daj mi jeszcze...
Coś... O kur...
Co?
O, jest jakiś snajper, nie wiem skąd w ogóle, nie? Ale tylko widziałem pocisk lecący w moją stronę.
Idę do ciebie. Czekaj, gdzie ty w ogóle jesteś? Biegnę. O, to ty.
Tutaj jest to.
Ale co, na górze czy gdzie?
Wiesz co? Ten pocisk leciał z góry, w ogóle on, mam wrażenie, z bardzo daleka strzelał gdzieś
Zamykam tu.
jakby stamtąd. Ale to nie ma sensu się strzelać z nim tam.
Zamykam.
Boże, wszystko chce mnie zabić.
Co tam jest? Aha, ten karabin czy co?
Tak, tam jest działko.
Czekaj, czekaj.
A z drugiej strony osa jeszcze. Wiesz co, nie wiem, czy ją trafisz, bo ona teraz tak się chlebocze.
Teraz to już nie. Z samej góry.
Ty, no cały czas pruje.
Z samej góry na wieżyczce.
No, dobra, nie ma co tutaj stać chyba.
Tak, tak. Dobra, nie idę do niej, bo mnie ubije.
Spadamy stąd. Niebezpiecznie się tam czuję.
O. Nie ma co ryzykować. A chwila, tutaj jest coś do przeszukania. O, średnie elementy do broni palnej, jakieś inne elementy. Oj, słyszysz?
Mhm. Gdzieś blisko.
Mi się wydaje, że trzeba powoli już myśleć o nawianiu stąd, bo tam obok tej ucieczki będzie teraz ich od groma, coś czuję.
Dokładnie.
Tutaj tak na blisko to raczej nikogo nie będzie. Wychodzimy tędy, tutaj idziemy tyłem, czy... No właśnie.
Czekaj, bo tak chcę sobie zerknąć.
Luz, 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 luz.
Dobra, tutaj na razie spokój jest.
Dobra, no na tego snajpera będzie trzeba uważać, chociaż nie wiem, czy on akurat tam będzie widział coś.
Chyba się zwijamy, wiesz?
No tak, najlepiej będzie.
Dobra, teraz sfokusujmy się trochę.
No ja zaznaczyłem tą ucieczkę. 100 metrów.
Stresujący moment będzie.
O. No trzeba kliknąć i wiać po prawej, nie? Tam do tego...
Tak. Gdzie te strzały były?
Czekaj, patrzę. Uważaj na górze, bo tam snajper jest, nie? Na tej wieży.
Mhm.
No nie, no będzie trzeba po prostu sprintować i tyle, no.
Ja mam dymny w razie czego, jeszcze jeden.
Dobra, niech te dwa niech sobie podlecą.
Dobra, to tak, one polecą. Uruchomię nam windę wtedy.
Dobra, a ja pobiegnę na prawo, żeby otworzyć drzwi do tego pomieszczenia. O, teraz wracają.
Będę mógł tu wejść później? Nie, nie będę mógł tutaj chyba wejść.
Nie, nie, nie.
Dobra, idę już tak pomału.
Dobra.
Nie wiem, czy ten snajper tam siedzi cały czas.
No to uważaj. Kliknij i uciekaj.
Ja chyba na górę pójdę patrzeć.
No jak chcesz. Ja sobie zostanę tutaj na dole. Wydaje mi się, że ten snajper tam jest na górze. Widać tylko taki malutki punkt.
Wiesz co, te mapy są też tak rozbudowane, że on może siedzieć wszędzie, nie?
Nie, ale tak mi się wydaje, że tam jakaś taka kropka jest jakby głowa. I zaraz będzie wcelowany.
Dobra, mam przyszykowany w razie czego granat dymny.
Wbijamy? Czy czekamy?
Czekaj, tylko mi się zregeneruje stamina.
Dobra, dobra.
Dobra, dawaj.
O, jest na górze. Klikam.
Dobra.
Wiesz, granatem mogłem go rypnąć, ale dobra. O, poraził mnie, nie klikłem do końca. Jeszcze raz. Dobra.
Uff. Ty, ten snajper pruje jeszcze, czy co?
No snajper nawalał, ale to już jest chamskie, nie, że po prostu czekasz na spawnie.
Snajperka jest tylko w sumie jedna w grze.
Fakt, no. A znalazłem schemat w jakimś meczu na nią.
Kurde, ile tutaj się dzieje.
No ale we dwójkę przyjemniej się w to gra niż solo.
Powiem ci, że jak ja tak zacząłem w to grać, to miałem takie, o, spoko, ale jakiś tak przekonany nie byłem. Ale czy wiesz, czym więcej, czym dłużej grałem, no to tak uzależniałem się.
Mhm. <laughs> Dlatego wszędzie o tym piszą i takie popularne.
No, hype się zrobił duży.